A jak pani uważa, walentynki to hit czy kit?
Uważam, że hit. Musi być jakiś taki dzień, żeby o tym pamiętać, tak? Nawet bardziej.
My już mamy pomysł na romantyczne walentynki. Jakie pomysły mają nasi studenci? Zobaczmy.
Walentynki? No nie wiem, prawdopodobnie spędzę je z moją ukochaną kobietą.
I gdzie pójdziecie?
To jest właśnie jeszcze nie wiem, bo ona może to obejrzeć, prawda? To jest taka tajemnica.
A walentynki to kit czy hit?
To jest chyba takie konsumpcyjne święto.
Kit. Hit dla zakochanych, kit dla smutnych singli chyba, tak mi się wydaje.
Jak spędzasz walentynki?
Nie spędzam ich w ogóle, ale może przyjdę na wieczór literacki do biblioteki i tam będziemy słuchać właśnie książek o tematyce miłosnej.
A bardzo dobrze przy kawce i ciasteczku.
Nijak. Będę grał w grę.
Według pani walentynki to hit czy kit?
Kit. Kwiaty dajemy sobie na co dzień, uczucia dajemy sobie na co dzień.
Nie uważam, żeby to był jakiś specjalny dzień. Uważam, że powinno miłość sobie okazywać cały rok, a nie tylko jeden dzień w roku.
No ja już jestem w tym wieku, że dla mnie to taki pic na wodę trochę.
Przyleciało takie coś z Ameryki, szczerze mówiąc, całkowicie niepotrzebne.
No, chyba że pani mnie zaprosi, to z panią spędzę. A tak? Jeszcze się zastanowię.
A bardzo dobrze, przy egzaminach.
Ja idę z moją lubą do restauracji.
Po pierwsze, walentynki nie są świętem polskim. Walentynki są ściągnięte z zachodu i to nie są polskie święta. Polskim świętem jest Dzień Kupały, 30 czerwca.
Koniec tematu. Nie mam walentynek, bo nie ma potencjalnego męża.
A to jutro, tak?